Hej, cześć, siemanko, witam Was bardzo serdecznie w poradniku do kostki trzy na trzy, ym, do metody Fridrich uproszczony. I ta metoda różni się od Fridricha tym, że we Fridrichu mamy około stu trzydziestu algorytmów do nauczenia się, a w tej metodzie będzie ich dziewięć. I tak, nie, na początku nie różni się ona niczym od L B L-a, ponieważ układamy standardowo krzyż. Yy, I tak, można tutaj, żeby szybciej go układać, yy, to polecam bardziej yy, obrócenie tego krzyża. Na początku można sobie go trzymać na boku i próbować jakoś tak układać tą ko- i próbować jakoś tak układać ten krzyż, ponieważ jest to bardzo ważne, ponieważ zajmuje to dosyć dużo czasu, na, jak się układa go tak. Yy, a potem próbujcie już sobie po prostu trzymać ten krzyż na dole i no układać z nim na dole, ponieważ jest to po prostu prostsze. Znaczy, może nie, że prostsze, ale szybsze, a jak się tego nauczycie, to naprawdę nie będzie wam to stawiało żadnego oporu i będzie to dla was bardzo proste. I tak, po zrobieniu krzyża, który no nie zajmuje raczej więcej niż pięć sekund, yy, przechodzimy do tego, co również było w L B L-u, czyli wstawianie tych krawędzi. Yy, jest to poradnik do Fridricha uproszczonego, ale bez, yy, bez tych, ale bez F dwa L-a, ponieważ F dwa L no to jednak jest trochę dodatkowych rzeczy do nauczenia się. I no robimy to raczej tak jak w L B L-u. Yy, I no w sumie tyle co do całej ściany. To tyle raczej musicie umieć układać. Yy, jeżeli nie umiecie układać kostki trzy na trzy jakimś L B L-em albo jakąś inną prostszą metodą, to nie bierzcie się za tą, ponieważ naprawdę yy, najpierw trzeba się nauczyć układać tą kostkę jakąś taką prostszą metodą. I tak samo jak w L B L-u, tutaj już będą Wam się wyświetlać algorytmy. Yy, wstawiamy te krawędzie. I tak, tutaj algorytm Wam się wyświetla. Nie będę jakoś wolno tego pokazywał, ponieważ nie jest to jakoś bardzo ważne. Yy. I za pomocą tych algorytmów no, wstawiamy te krawędzie. I kiedy już je wstawimy, tutaj zaczyna się już początek naszego Fridricha uproszczonego. Robimy krzyż w dokładnie ten sam sposób, co na, co w ty, co w L B L-u. I tak, i tutaj mamy pierwsze siedem algorytmów na to, żeby ułożyć całą żółtą ścianę. I tak, to jest jedna z sytuacji. Yy, algorytm na nią wyświetla się Wam tutaj. Ja Wam go pokażę yy, w trochę wolniejszym tempie. Więc tak, ustawiamy kostkę sobie tak, żeby te dwa patrzyły się tam prosto przed, no prosto po prostu nie na nas, tylko przed, tak jakby przed Was, tak, tak jak Wy się patrzycie do przodu, żeby one się patrzyły również do przodu. I wykonujemy algorytm, który wygląda, już Wam pokazuję jak.
Mm, tak, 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 tak i tak. I układa on nam ścianę. Za chwilę pokażę Wam kolejną sytuację, która jest. No i w sumie robię małe cięcie, aby sobie doprowadzić kostkę do tej sytuacji. Kolejna sytuacja jest to sytuacja, w której, no, którą znam, do której już znacie algorytm Z B L-a. Jest to algorytm, w którym mieliście dwa dobrze T i musieliście te dwa zamienić ze sobą. I tak, kostkę ustawiamy w ten sposób, aby ten patrzył się na nas i wykonujemy ten algorytm. Wyświetla się on Wam na ekranie, wszystkie również algorytmy macie w opisie, do którego bardzo zapraszam. I teraz y, pokażę Wam odwrotność tego algorytmu, czyli y, ten algorytm na lewą, lewą rękę, ponieważ nie zawsze, no, to wygląda podobnie bardzo ta sytuacja, ale tak naprawdę nie, ponieważ ten nie patrzy się na nas. Musimy sobie zawsze ustawiać tym, który się na nas patrzy. I kiedy mamy tą sytuację, to będziemy robić dokładnie ten sam algorytm, tylko na lewą rękę. I no, to jak na razie są trzy algorytmy, jeszcze cztery. Za chwilę pokażę Wam następne sytuacje. Ok, a więc następna sytuacja jest to sytuacja, w której mamy ułożone mm, tutaj górę i tutaj mamy jedną krawędź, a te dwa nie patrzą się tym razem do przodu, tak jak w pierwszej sytuacji, tylko patrzą się na boki. Ustawiamy wtedy kostkę tak i robimy ruch X' na początku, czyli tak, aby żółty był centralnie przed nami i teraz wykonujemy ten algorytm. I mamy ułożoną ścianę. Za chwilę pokażę Wam następną sytuację. Ok, a więc kolejna sytuacja to sytuacja, w której mamy y, dwa narożniki naprzeciwko siebie, niezgadzające się i musimy sobie ustawić tak, aby ten patrzył się w prawo, a ten patrzył się do góry i wykonujemy algorytm. Również będzie tutaj ruch X', czyli tak, żeby żółta ściana była przed nami i wykonujemy ten algorytm. I tak, kiedy mamy już tą ścianę zrobioną, yy, zostają nam jeszcze dwa przypadki, które już Wam pokazuję. Tak, to jest przypadek, w którym nie zgadza nam się nic. I mamy tak, dwa patrzą się na nas, a dwa patrzą się przed nas. Ustawiamy kostkę właśnie w taki sposób i wykonujemy algorytm już teraz bez x', po prostu normalny z żółtym krzyżem na górze, który wygląda tak. O kurde, czekajcie, pomyliłem się, przepraszam. Yy, już do Was wracam za chwilę. No dobra. Yy, mam tą sytuację, przepraszam za pomyłkę naprawdę, ale jestem już przyzwyczajony do wykonywania szybko tych algorytmów i nie pamiętam, jak się je wolno robiło.
Dobra, i teraz już y, nie, nie zepsułem tego, tylko że źle trzymałem kostkę, przez co yy, no, źle to wyglądało. Więc tak, kostkę trzymamy tak, że dwa patrzą się na nas, dwa przed nas i wykonujemy ten algorytm. I za chwilę wracam do Was już z ostatnią sytuacją. Ok, a więc następna sytuacja wygląda tak, że dwa patrzą się tutaj w lewo, a jeden się patrzy na nas, a drugi patrzy się do góry i wtedy wykonujemy ten algorytm. Jest on dosyć charakterystyczny, więc łatwo jest się go nauczyć. I wygląda on tak. I to były już wszystkie algorytmy na y, żółtą ścianę. Macie je podane w opisie, y, według tej kolejności, w której występowały w filmie. I tak, zostaje nam sam koniec, czyli dwa algorytmy. Y, pokażę Wam również ich y, odwrotności, ponieważ jeśli ktoś chce się jednak trochę bardziej nauczyć, to y, trzeba trochę szybciej się nauczyć układać, to trzeba jednak je umieć. I tak, to jest pierwsza sytuacja, akurat fajnie, że nam się złożyło, y, że musimy dać ten narożnik tu, ten musimy dać tu i ten musimy dać tutaj. I tak, jest to mm, A prim, nie, to jest zwykłe A, jeżeli się nie mylę. I tak, i robimy, mm, robimy yy, X i wygląda to tak. O nie, zepsułem coś, przepraszam, za chwilę do Was wrócę, pomyliłem się. Bardzo Was przepraszam za to, że się tak mylę, ale pomyliłem się po prostu. Yy, I to jest X, a X to jest takie obrócenie kostki, więc yy, no bardzo Was za to przepraszam, że się tak mylę, ale jestem lekko niewyspany. I tak, obracamy kostkę tak, żeby biały był, na, na, na nas się patrzył biały i wykonujemy algorytm. I wtedy one nam się zamieniają. I tak, następny algorytm y, już nie jest, nie, wyma- nie wymaga od Was tego, że nie wymagam tego, żebyście się uczyli go, y, ale jeżeli chcecie po prostu układać szybciej tą kostkę, to, y, to lepiej jest się go nauczyć. Jest to odwrotność tego algorytmu, kiedy musimy to dać tu, to dać tu i to dać tu. I jak to robimy? Robimy dokładnie ten sam ruch, czyli ruch X. I teraz lewą stroną wykonujemy ten algorytm. No i mamy to zrobione. I tak, kolejna sytuacja. Jest to sytuacja, w której musimy dać ten klocek tu, ten klocek tu i ten klocek tu. I tak, sytuacja ta wygląda yy, tak, że kostkę trzymamy normalnie i algorytm wygląda w ten sposób.
Jest on dosyć prosty, też patrząc na kostkę, bo układa się tutaj takie charakterystyczne takie coś i to jest przez większość czasu. Yy, I tak, na wersja odwrotna tego, czyli kiedy musimy zrobić coś takiego, że to idzie tu, to idzie tu, a to idzie tu, wygląda w ten sposób. Mm, czekajcie. Tak, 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 tak i tak. I mamy teraz już ułożoną ścianę i teraz pokażę Wam, oczywiście tych sytuacji jest więcej. Mo- może wystąpić taka sytuacja, że mamy taki, kurde, rozwalone wszystko i wtedy musimy się kierować tymi algorytmami, czyli na przykład musimy zwrócić uwagę na to, że ten zielony ma iść tu, ten czerwony ma iść tu i ten niebieski ma iść tu. Więc wykonujemy ten algorytm. I teraz nam zostaje to, czyli że ten musi iść tu, ten musi iść tu i ten musi iść tu. Więc wykonujemy ten algorytm. I tak y, trzeba sobie po prostu mniej więcej radzić z tym. Yy, no, a jeżeli chcecie układać szybciej, to naprawdę polecam się nauczyć wszystkich P L L-i, ponieważ jest ich tylko dwadzieścia jeden i nie jest to jakieś ciężkie, a są czasami sytuacje, które no nie są zbyt przyjazne, na przykład ta, bo trzeba tutaj trochę się napracować, czyli zrobić tak. Następnie widzicie, że tutaj są cztery. I teraz musicie po prostu zrobić ten algorytm z dowolnej pozycji. I teraz musicie go zrobić jeszcze raz. Yy, I no trochę to zawsze zajmuje, ale tak. Ale jakbyście się nauczyli właśnie na przykład yy, jak to robić w ten sposób, to po prostu byłoby to coś takiego. Ja i tak bardzo wolno wykonuję ten algorytm, no ale ja się nauczyłem ledwo co wszystkich P L L-i. Yy, I w sumie, no nie przedłużając, kończymy. Jeżeli się spodobało, zostawcie łapkę w górę. Yy, zasubskrybujcie mój kanał, ponieważ mam zamiar robić więcej takich poradników i tak dalej. Yy, no i w sumie nie mam już co do powiedzenia. Trzymajcie się i cześć.